Oskar Klamrzyński, A Z S A G H Kraków.
Dzisiaj zdemolowaliście przeciwnika, potwierdza się to, że jak dobrze zaczynacie spotkanie, to później wszystko już układa się po waszej myśli. Rywale was dzisiaj zbytnio nie zaskoczyli. Zdaje się, że te niedostatki kadrowe były tam aż nadto widoczne.
No właśnie myślę, że brak ich kilku kluczowych zawodników spowodował taki, a nie inny przebieg wydarzeń. No i tak jak pan powiedział, niczym nas nie zaskoczyli, wiedzieliśmy, że grają dużo z kołem, wiedzieliśmy, że rzucają z daleka, więc nic nowego nie pokazali w dzisiejszym meczu.
Jakie widzisz różnice między juniorską piłką ręczną a tą seniorską, bo jeszcze do niedawna występowałeś w młodzieżowych rozgrywkach, sporo też grasz w drużynie rezerw, gdzie w drugiej lidze Grupie Śląskiej też jest mnóstwo takich drużyn młodzieżowych.
No przede wszystkim różnica jest no, w poziomie, wiadomo, no, juniorska piłka, seniorska to są dwa różne światy. No i przede wszystkim fizyczność. W juniorach na pewno nie ma takiej fizyczności jak w seniorach.
Jak byś się scharakteryzował siebie jako zawodnika, jakie są twoje mocne strony, gdzie ci się lepiej gra w obronie czy w ataku?
Ja myślę, że i w ataku, i w obronie jestem zagrożeniem. Myślę, że jestem bardzo ambitny i waleczny i myślę, że i tu, i tu mogę się pokazać.
Można odnieść wrażenie, że już okrzepliście na tym poziomie pierwszoligowym i tak ogólnie rzecz biorąc w tej drugiej rundzie widać już wyraźny postęp, że drużyna jest lepiej zgrana, wyniki też są trochę lepsze i zanosi się na to, że zakończycie ten sezon w górnej szóstce. Czy masz nadzieję, że może uda się doszlusować do czołowej trójki?
No my chcielibyśmy zająć jak najwyższe miejsce. Tak jak pan mówi, tutaj już powoli się zgrywamy z chłopakami, wygrywamy coraz więcej meczy. Chociaż w pierwszej rundzie nawet jak przegrywaliśmy, to przegrywaliśmy jedną bądź dwoma bramkami. Także myślę, że ten czas dał nam dużo do, do doświadczenia i teraz już po prostu lecimy po jak najwięcej zwycięstw.
Waszym najbliższym rywalem będzie drugi zespół S M S-u Kielce, czyli taki zespół niewygodny, grający szybko, bezpośrednio, szukający okazji do kontr, do szybkich ataków, ale wy też tak potraficie grać. Czego spodziewasz się po tym najbliższym meczu?
Na pewno spodziewam się szybkiej gry S M S-u, bo są to chłopacy młodzi, bardzo szybcy właśnie, waleczni i to będzie najbardziej do wytrenowania tempo gry.
Dziękuję za rozmowę.
Dobra, dziękuję.